Zaśpiewa. Mieszka w Staszowie. Przed wami Maciej Hadaj.
Na środek bardziej, nie?
Pozdro, Staszów ekipa. Zakochałem się w muzyce, tylko to zostało mi w mej psychice. Miałem miłość życia, zostawiła mnie, teraz niech se kurde jedzie. Będę grał z jastrzębiem w grę i ten czas niech szybko minie. Pamiętaj mordo, jak robisz muzykę, nie poddawaj się, swoim torem idziesz, nie przejmuj się słowami hejtera, oni tacy są, nic nie zrobisz teraz. Pamiętaj, w życiu nie ma lekko, ale ziomuś, dasz radę na pewno. Kochałem muzykę od dziecka, to taka moja zabaweczka. Siedzę sobie sam w domu, jem pierogi, a w telewizji leci film o niej i o nim. Jestem bardzo wkurzony, nieco mam ze swoim życiem robić. Jak byłem mały, grałem w gry F NAF. Teraz nie gram w gry, bo moją miłością jest muzyka. I ja mam dobry przekaz, mama z obiadem na mnie czeka. W domu w końcu jest spokój, tylko mój pies szczeka. Ja czuję straszny niepokój. Pamiętaj mordo, jak robisz muzykę, nie poddawaj się, swoim torem idziesz, nie przejmuj się słowami hejtera, oni tacy są, nic nie zrobisz teraz. Pamiętaj, w życiu nie ma lekko, ale ziomu, dasz radę na pewno. Znów leżę sobie w łóżku i oglądam sobie YouTube. Wciąż mi boli głowa, ale to z nudów. Już mam dość wygonu starych butów. Co mam zrobić, żeby mi działał Bluetooth? Ja co weź, kurde, nie patrz długów. To będzie mój największy chyba z cudów. Jaszo ma dużna puta brudu, dostanie w twarz od siedmiu krasnoludów. Pamiętaj mordo, jak robisz muzykę, nie poddawaj się, swoim torem idziesz, nie przejmuj się słowami hejtera, oni tacy są, nic nie zrobisz teraz. Pamiętaj, w życiu nie ma lekko, ale ziomuś, dasz radę na pewno.
Kiedyś dużo ludzi się ze mnie śmiało, nie kumali, jak się wtedy nawijało. Jak się ze mnie śmiali, myślałem, że życie nie ma sensu. Dlatego jestem tu, jestem w tym nowym miejscu. Postawiłem na swoje i dążyłem do celu, jak nie jeden z moich autorytetów. Nikt mnie wtedy nie rozumiał, bo myślę, że zwykły chłopak ze Staszowa, co nic nie umiał. Teraz rozumiem, że nie trzeba się przejmować. Spełniać swoją pasję i dalej rapować. Pamiętaj, mordo, jak robisz muzykę, nie poddawaj się, swoim torem idziesz, nie przejmuj się słowami hejtera. Oni tak są, nic nie zrobisz teraz. Pamiętaj, w życiu nie ma lekko, ale ziomuś, dasz radę na pewno. Dasz radę na pewno.